Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kemer i zapraszam was na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj odbieramy sobie nagrody za FUT Champions i Division Rivals i miejmy nadzieję, że coś fajnego dzisiaj nam poleci z tych paczek. Dzisiaj rozpoczynamy otwieranie od Division Rivals. Jak widzicie, wbiłem drugą rangę w czwartej dywizji, czyli praktycznie u mnie to jest tradycyjnie i biorę tradycyjnie paczki niewymienne, tutaj potwierdzenie drugiej rangi. Oto te paczki, duża złota paczka, dwie duże złote paczki premium za 25 tysięcy końców, dwie mega paczki za 35 tysięcy końców, dwie paczki rzadkich zawodników za 50 tysięcy końców, 160 punktów kwalifikacji do FUT Champions, oczywiście to nas nie interesuje i od razu bierzemy sobie właśnie mistrzostwa FUT. Wbiłem rangę Gold 3, bilans 14-12. Przez problemy z internetem nie dograłem do końca, była szansa jeszcze na G2, ale niestety internet był nie najlepszy później i było ciężko wbić daną rangę, ale za Golda 3 dostajemy dwa playpiki. Są to Ultimate, jest, więc naprawdę co trafiać. Mamy dwie mega paczki za 35 tysięcy końców, paczkę rzadkich zawodników za 50 tysięcy końców, 30 tysięcy końców oraz 2000 punktów do kwalifikacji FUT Champions. Także zaczynamy. Zaczynamy z playpickami i lecimy od razu z pierwszym. I trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki, jest Dabur! Znany Dabur. Jeżeli ktoś oglądał stream PLKT o Elite 3, ten wie, o co chodzi. Także bierzemy Dabura. Nawet niezła karta, muszę powiedzieć. Chyba go sobie nawet przetestuję. A zobaczmy, czy w drugiej będzie jakiś totsik Ultimate. Uuu, nie ma. Ale jest Valencia. Jest Valencia z Piasta Gliwice i chyba sobie jego wezmę, wiecie? Czy ten Charbonnier? Kurczę. A weźmy tego Walencję. Niech będzie. Polski akcent, Piast Gliwice. Także mamy Dabura i Walencję. Ten Dabur naprawdę kozak wygląda. Szkoda, że nie ma toców Ultimate. No ale może się uda trafić je w paczkach. Zobaczymy. Jak widzicie, tak przedstawiają się nasze paczuszki. Mamy tu jeszcze dużą paczkę rzadkich zawodników. Zrobiłem zadanie tygodniowe, gdzie trzeba było wygrać 4 mecze składem z 9 kartami niewymiennymi. W Division Rivals udało mi się to i mamy paczkę za 100k i mamy również paczkę Piłkarz TOTS Bundesliga. Zrobiłem sobie wymiany FUT. 10 kart, wymiany FUT i mamy paczkę z gwarantowanym piłkarzem Totsem z Bundesligi. Ale lecimy chyba po kolei, także zaczynamy. Duża złota paczka premium, paczka za 15 tysięcy końców i lecimy i oby było dobre paczki. W pierwszej nie ma walkoutu, są banery, okej. Kilka banerów, kilka walkoutów i będzie na pewno kozak. Włochy, SP, jest to Jorginho, 84, bardzo dobrze. To są karty oczywiście niewymienne. Do tego Big 82. Możemy to wysłać do klubu. To spróbujmy wymienić. Dobra, tak wygląda pierwsza paczka. No i lecimy z drugą dużą złotą paczką premium. Sprawdźmy, czy będzie dobrze. Nie ma znów walkoutu. I nie ma banerów niestety. To sobie pominimy. Oczywiście to najsłabsze paczki, także tutaj nie ma się co przejmować. Jest Szkrtel. Benedetto. Też musimy go squicksellować. No i teraz jedziemy z paczkami, mega paczkami. Paczka za 35 tysięcy końców. Dwie będą wymienne, dwie niewymienne. I uwaga, nie ma walkoutu w pierwszej. Nie ma banerów, nie ma banerów niestety. Teraz pytanie, czy to jest wymienna, czy niewymienna. To jest niewymienna. O, mamy Łukasza Piszczka, proszę. Piękna sprawa, piękna. Dobra, to jest Quicksell. Te karty. Dobra. I lecimy z kolejną mega paczką. Teraz zobaczymy, czy to również niewymienna, czy wymienna. Jest walkout, okej, niebieskie, niebieskie. Biała, okej, nieźle, tu też coś może być dobrego. Dania, SPO, Eriksen, Christian Eriksen. Bardzo ładny traf, 88 overalla. Mamy pierwszy walkout dzisiaj. Nice, podoba mi się to. Pierwszy dzisiejszy walkout. Oby nie ostatni, oby nie ostatni. Sprawdźmy, czy to są karty wymienne. Nie, to też są karty niewymienne, a więc mamy Eriksena pod przepałkę. No, przekozak karta pod przepałkę. Myślę, że naprawdę wygląda zacnie. Wygląda zacnie. Mamy pierwszy walkoucik dzisiaj. O, i tak jak mówię, oby nie ostatni. Oby jeszcze coś fajnego wleciało. Może jakiś totsik, no zobaczymy. Kolejna mega paczka. Tu już będą karty wymienne. Także tutaj trzymamy kciuki, żeby coś dobrego było. W pierwszej nie ma walkoutu, nie ma banerów, także pomijajmy sobie. Tutaj niestety ta paczuszka słaba jest, brawo. Erkino Upamecano, no niestety ta paczuszka bardzo słaba. Klikają konforma, to w sumie też możemy sklikselować. O, monety się oczywiście przydadzą.
Okej, tak wyglądała kolejna nasza paczka. I lecimy z ostatnią mega paczką. Paczka za 35 tysięcy końców. I jak na koniec? Nie ma walkoutu, ale są banery. Okej, są banery. Sprawdźmy. Belgia, SPD, Witsel, 85 Witsel, okej. Nie jest źle, naprawdę to wygląda na dobrą kartę. Witsel będzie coś chodził. Na pewno ile? No, ponad 10 tysięcy, ponad 10 tysięcy. Więc jest naprawdę dobrze. Nie wygląda to źle. Już są. Dzisiaj mieliśmy i walkout Eriksena, i dobrą kartę wymienną Witsela. No i lecimy teraz z paczkami rzadkich zawodników. Paczka za 50 tysięcy końców. Dwie niewymienne, jedna wymienna. W pierwszej nie ma walkoutu. Są banery. I sprawdźmy, czy będzie coś dobrego. Francja, lewa obrona. Jest to Lucas Hernandez, 83, który już niedługo będzie w Bayernie Monachium, się nie mogę doczekać. Jest to karta niewymienna, paczka niewymienna. Mam jeszcze Kampla, Lozano, Goetze. Kilka interesujących, ciekawych kart. Okej. No i kolejna paczka rzadkich zawodników. Sprawdźmy, może tutaj będzie walkout. Fajnie by było. Jest walkout, dziękuję. Niebieski, niebieski, niebieski. Jest niebieski, jest TOTS. Teraz ktoś dobry, proszę. Portugalia. Elo. Ja pitole, a mógł być Ronaldo. Jest Vieirinha. Co i tak jest bardzo dobrą kartą. Ale jest Vieirinha. Jest pierwszy totsik dzisiaj trafiony. To jest chyba również niewymienny. Tak, karta niewymienna, ale jest TOTS na przepałkę do jakiegoś SBC. Bardzo dobra karta. Więc jest nice. Mamy pierwszego dzisiaj totsika. Oby nie ostatni. Oby nie ostatni. Na pewno nie ostatni, bo będziemy mieli gwarantowanego z Bundesligi. No i lecimy z kolejną paczką rzadkich zawodników. Zobaczmy, czy będzie drugi walkout z rzędu. Tak, jest drugi walkout z rzędu. Niebieski? Nie, tym razem biała. Znaczy normalna flara, okej. Niemcy, SPO, Mesut Özil. Mesut Özil, tak jest. To już będzie chyba karta wymienna. Ale to już jest dzisiaj nasz trzeci walkout, także bardzo ładne paczki dzisiaj lecą. Bardzo ładnie to wygląda. Jeszcze Cielis, Inform, Kozak. Kozak paczka, kozak, naprawdę. Te informy teraz troszkę podrożały. Około 15 tysięcy taki Cielis. Özil 20, więc na tej paczce nieźle zarobimy. Nieźle zarobimy.
Szczególnie, że mamy kilka naprawdę nieźle wysoko ocenionych kart. No i przed nami paczka za Division Rivals. Duża paczka rzadkich zawodników za 100 tysięcy końców. Jakby taki walkout wpadł, by było pięknie. Jest walkout, tak jest! Uwaga, złota, złota, świecąca Brazylia. SPD, jest to Fernandinho. Kolejny walkout dzisiaj. No dzisiaj sypie ładnie walkoutami. Piękna kolejna karta. Jest to paczka niewymienna. Jeszcze Saul. Bardzo dobra paczka, bardzo dobra paczka za 100 tysięcy końców. Zazwyczaj te paczki nie są zbytnio szczęśliwe. Jeszcze Jorginho, który jest oczywiście niewymienny. Niestety będę musiał go squicksellować. Szkoda troszkę, ależ tutaj kart niewymiennych duplikatów. Także tak wygląda ta paczuszka. No i na koniec, piłkarz TOTS Bundesliga. Paczka za swapy za 10 wymian FUT w czerwcu. Oj, oby coś dobrego trafić. Lecimy. Proszę, coś dobrego. Niech będzie dobrze. Oczywiście jest walkout, jest walkout. Jest flara Totsa. Serbia. Napastnik Jović. Tak jest, jest dobrze, jest dobrze. Nie jest źle, 94 Jović. Można go potestować sobie. Jest dobrze. Jestem zadowolony. Mamy Jovicia, nice. Na szczęście jest to w końcu jakaś karta ofensywna, a nie defensywna, co jest dobrym trafem. Ile on na rynku chodzi? 800 tysięcy, no kurde, kozak. Kozak traf. Jeżeli mi się uda jakoś to zgrać w moim składzie, to może nawet zagrał mnie w podstawowym, tylko właśnie, gdyby tam, no zobaczymy jak to będzie. Także tak wyglądał dzisiejszy pack opening, a wyglądał naprawdę bardzo dobrze, jestem zadowolony. Kilka walkoutów, kilka fajnych kart. Dwa totsiki w sumie wleciały dzisiaj. Więc jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Także dzięki wielkie za dzisiejszy odcinek. Powiedzcie, co wy trafiliście, napiszcie oczywiście w komentarzu. Jeżeli wam się podobał ten odcinek, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. No i tak jak mówię, napiszcie w komentarzu, zasubskrybujcie ten kanał, aby czekać na następne odcinki. Zasubskrybujcie również kanał Przemek Klimek, na którym na razie prowadzę live'y. Link macie oczywiście w opisie. Dlaczego tam live'y? Bo tutaj mam bana na streamowanie, więc tutaj musimy wyczekać. Połowa lipca, powrót na ten kanał ze streamingiem. Także wielki dzięki za dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, na razie i cześć!